Młodych ludzi, bezbronnych przede wszystkim, bezbronnych, bo oni mają ograniczony umysł. Nie można tak robić, kurwa, rozumiesz? Nie można tak robić.
Ale w jaki sposób ja ich wykorzystuję? Że mówię im, żeby mi zostawili, że mówię, żeby mi zostawili łapkę do góry, to jest wykorzystywanie ludzi?
Więc to jest mocna manipulacja. Dlaczego ten człowiek nie wyjdzie z domu? On nie wyjdzie, bo on wie, że starsi... Dlaczego cały internet jest przeciwko niemu? Nie tylko ja. Moi koledzy, mój brat, kurwa, Paszkiewicz, mnóstwo ludzi, mnóstwo...
No wymieniłeś, stary, cztery osoby i mówisz, że cały internet jest po mojej stronie. Czemu wy zawsze ograniczacie ciebie, Machonka i Paszy TV jako cały internet, kuźwa? Nie wiem, ja naprawdę mam kontakt z kilkudziesięcioma większymi youtuberami, z którymi mam zajebisty kontakt i nikt nie ma, stary, do mnie problemów, a ty mówisz, że cały internet jest ten, że cały internet jest przeciwko mnie.
Kurwa, jest źle. Nie? I to trzeba zwalczyć. I to trzeba zwalczyć i ja do tego dojdę, nie? Ja do tego dojdę, że ja to zwalczę, nie? Nie pozwolę demoralizować młodzieży, nie pozwolę, kurwa, psuć młodzieży. Nie pozwolę sobie na to. Przysięgam wam, że on nie pozwolę, żeby psuł młodzież. On jest bardziej wulgarny ode mnie.
No, tylko że jestem wulgarny, a ty pijesz. I jak pijesz, to ci później odwala po tym alkoholu i też gadasz głupoty. Tak więc ty pokazujesz młodym, że alkohol jest bardzo dobry. Tylko że taka wulgarność jest w stanie bardzo łatwo zwalczyć. Bo no jesteś w stanie to zwalczyć w mega prosty sposób, jeżeli jesteś wulgarny. Ale alkoholu już w taki łatwy sposób nie jest zwalczyć, bo alkoholizm to jest jedna z najgorszych rzeczy, jaka istnieje.
Rzeczy, że jak ja byłem w jego wieku, masakra, nie? Mi jest wstyd. Mi jest wstyd w ogóle. Naprawdę, nie? Ja nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Chłop jest tak... Chłop opanował dobrze tak sztukę manipulacji. Wiecie, co znaczy manipulacja, nie? Wiecie, co znaczy manipulacja? On manipuluje tymi dzieciakami. Tak samo teraz te dzieciaki, co teraz piszą do mnie, pierdolni się w łeb, zobaczcie i tak dalej. On wszystko. On używa takich wulgarnych słów i tak dalej, i tak dalej. On ich manipuluje, on ich tak omamił, że oni by za niego skoczyli w ogień. I wyobraźcie sobie,
To nie znaczy, że ktoś jest alkoholikiem, stary, ale chodzi mi o to, że jak on pokazuje, że pije, to ludzie twierdzą, o, jak Dawid Koks pije, to ja też się napiję. I oni się napiją i on nie jest alkoholikiem, ale te dzieci mogą wejść w ten alkoholizm i będzie później z tego problem.
manipulował, że dla mnie to jest nieprawdopodobne. To jest kurwa dla mnie, ja nie wiem. Bo rodzice, jak to oglądacie, mam nadzieję, że wyciągniecie z tego wnioski, bo to jest nieprawdopodobne, nie? Żeby wasze dzieciaki siedziały, oglądały takiego chłopaka. On cały czas mówi o jakimś tam samozaochwalaniu i nawet nie w sposób bezpośredni, tylko w pośredni sposób manipuluje 14-latkami i 15-letnimi dziewczynami, nie? On z nich robi takie Małoletnie, nie wiem, kiśle, budynie miesza im w mózgu.
Jakie kiśle?
Masakra, nie? To jest dla mnie nieprawdopodobne. 19-letni czy 20-letni chłopak. Mało tego, jeszcze im wpaja, żeby pili Coca-Colę. Wiecie, ile to jest cukru, kurwa? Jak wyrosną, będą miały po 23.
A czy ja mówię każdemu, że ma pić Coca-Colę? To, że mówię, że Coca-Cola jest dobra i że ja ją piję, to nie znaczy, że każę każdemu pić Coca-Colę, stary. Ja nie stoję z tą Coca-Colą i nie mówię, każdy ma pić Coca-Colę, pij Coca-Colę, Coca-Cola najlepsza, pij, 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 teraz tu już musisz iść do sklepu i kupić. Stary, ani razu tak w życiu na live nie zrobiłem, a ty mi mówisz, że ja wpajam ludziom, że mają pić Coca-Colę, mordo.
Żeby zostać, kurwa, takim jak on, zjebanym youtuberem, żeby siedział piankami owinięty. On nie, zobaczycie, wiecie, on cukier, on przez jeden dzień wpierdala tyle cukru, co ja przez tydzień. Rozumiesz?
A ty w jeden dzień wypijesz tyle alkoholu, co ja przez całe życie. Dziękuję.
On psuje, no to jest taki człowiek zły, naprawdę. To, no nawet nie, jak macie młodszą siostrę, jak jesteście starszy, nie, naprawdę, nie słuchajcie go, naprawdę, on robi krzywdę, on robi krzywdę waszym rodzeństwu, on robi krzywdę potomkom, nie wiem, kto to ogląda, naprawdę. Proszę was, zachowajcie uwagę, rozsądek i tak dalej, nie? I tak dalej. Naprawdę. Bo to się źle skończy. Wasze, znaczy wiadomo, starsi rodzice nie oglądają, ale jak wy będziecie później zamiast na WF-ie mieć piątkę, to będziecie mieli ledwo dwójkę i będziecie mieli oceny jeszcze
No nie, no to oglądajcie Dawida Koksa, to nawet na ten WF nie dojdziecie, bo nie będziecie w pełni po tym alkoholu, który Dawid pije i dzieci się nauczą od niego, że alkohol jest dobry.
na tego chłopa, nie? Bo będziecie mieli przejebane. Idźcie w sport. Zobaczcie, jaki jest Robert Lewandowski, kurwa. Sportowcy. Patrzcie,
Stary, ja grałem w piłkę, ja mówię ludziom, żeby trenowali czy coś. Ja pierkwaczę.
Daniel Treliński. 3 złote.
manipuluje, stary, to jest dobry manipulant. Nie wiem, czego on się naczytał.
Spam JD.
Nie wiem, czego on się naczytał, ale on wam tak psuje głowę, nie? Aż mi jest szkoda was. On wam tak psuje głowę, on was zryje do granic możliwości. Naprawdę. Nie róbcie tego. Błagam was, nie róbcie tego. Posłuchajcie się mnie. Proszę was. Nie zepsujcie sobie nie zepsujcie sobie młodości, naprawdę. Nie psujcie sobie, proszę was. On wam zepsuje całą młodość, calutką. Zachęci was do nagrywania kanału. Kurwa, z tego... Zajmijcie się tym, co was naprawdę kręci. Nie patrzcie na niego, nie?
Zachęci was do nagrywania kanału.
Chłop się wybił na waszej niewiedzy, no, rozumiecie? On robi to, co wy mu powiecie. Jak wy, zobaczcie, on wam powiedział, żebyście mi dawali łapkę w dół. Co robicie?
Czy ja powiedziałem, żeby oni poszli i zostawili ci łapkę w dół? Teraz to ty manipulujesz, Dawid.
Daniel Treliński.
Dzięki za 25 zł.
25 złotych. Dobra jazda.
Nie no, ja chcę z tym ziomkiem pogadać, kuźwa. Niech on ode mnie odpisze.
Rozkazuje.
Niech on odpisze.
Zobaczcie, on powiedział, żebyście dali mi łapkę w dół i wy mi dajecie, rozumiecie? Miejcie swój rozum, słuchajcie. Wybijecie się 100 razy więcej, mieć swój rozum. Nie patrzcie na niego, nie patrzcie na niego. On jest manipulatorem, on se pofarbuje włosy, nagra sobie piankami i wypije Coca-Colę. Kurwa, to ma tyle cukru, rozumiecie czy nie? Nie, nie wpierdalajcie się w niego, proszę was. Jesteście młodymi ludźmi, normalnie rozgarniętymi, nie oglądajcie takich ludzi. Rozumiecie? Nie patrzcie na niego. Nie kopiujcie go. To jest zwykły chłopak, który chciał siedzieć. On nawet, słuchajcie, mało tego, przecież on nie przyjdzie na PGA, tak? On nie przyjedzie na PGA. Chcielibyście mieć po kilka tysięcy widzów, a nie przyjechać na PGA na... Co jest w Katowicach?
Ale stary, ale nie każdy robi YouTube'a tylko po to, żeby mieć taką popularność, stary, żeby jeździć i żeby każdy pięknie z nim piątkę zbijał, czy żeby jeździć na PGA. Nie wiem, to jest naprawdę... To szczerze, to jest głupie. To jest mega głupie.
Nie powielajcie go, nie powielajcie go. Mordeczki, nie powielajcie. On nie przyjedzie na nic, naprawdę. On jest tylko w internecie. On nie przyjedzie na nic. Czajcie? On nie przyjedzie. On nie będzie miał życia. On nie przyjedzie na żadną imprezę. Nikt go nie wpuści, bo będą tylko problemy. Naprawdę. Zajmijcie się sobą. Nie wiem, kurde, zróbcie coś fajnego. Naprawdę. Ja wam serio mówię, jak dobry wujek Dawid, starszy, on ma 19 lat, ja mam 29.
Dobra, dobry wujek Dawid odpisuje mi na Instagramie.
On jest ode mnie 10 lat młodszy.
No to dobry Dawid odpisze mi na Instagramie.
Posłuchajcie się mnie. On nie przyjedzie naprawdę. On nie przyjedzie, on nic nie zrobi. On nie może wyjść na żaden event. Rozumiecie? To nie jest facet w ogóle, mało tego. A jaka kobieta, słuchajcie, jak będziecie tacy jak on, żadna kobieta się nie będzie czuła przy nim, wiecie, kobieta przy facecie, jak jesteście już nastoletni, to kobieta przy facecie potrzebuje mieć bezpieczeństwo. Jak zapytacie mojej kobiety, ona mi zawsze powtarzała, że czuje przy mnie się bezpieczna.
Dawid, wystawię ci hycelka, zobaczymy, czy się będziesz czuł bezpieczny i twoja dziewczyna. Na każdego kozaka jest jeszcze większy kozak. To, że stary przy mnie, to, że teraz stary przy mnie, moja dziewczyna powiedzmy, jak ty wyjdziesz, może się nie czuć bezpieczna, tak samo twoja dziewczyna nie będzie czuła się bezpieczna, jak wyjdzie naprzeciwko ciebie Mariusz Pudzianowski, bo Mariusz Pudzianowski by cię stary poskładał i taka jest prawda. Więc na każdego kozaka jest jeszcze większy kozak. Nie ma kurwa prawdziwego Terminatora, który rozpierdoli wszystkich, Dawid. Więc to jest takie głupie gadanie trochę. Bo nie każdy w Polsce jest taki, że wyjdziesz z dziewczyną i z automatu podejdzie do ciebie i ci będzie chciał wpierdolić, czy będzie chciał wpierdolić twojej dziewczynie. To stary, my nie żyjemy w Ameryce, że tu każdy z pistoletami kurwa lata. Ty żyjesz jak w jakimś filmie akcji, mordo.
Jest kurwa z tym?
No tak samo jest z nim. Nie dacie rady i to naprawdę nie warto. Będziesz wracała z Żabki wieczorem.
I Dawid pokazuje młodzieży, jak mają się zachowywać. Wyjdzie takie 10-letnie dziecko na dwór i zacznie szczekać, kurwa, jak pies. Dawid, wiesz, co ci powiem? Masz 29 lat. Ja myślałem, że ty naprawdę potrafisz myśleć. Myślałem, że naprawdę potrafisz chociaż raz w życiu porozmawiać poważnie, bo chciałem teraz z tobą porozmawiać poważnie. Ale chłop, no zobacz, co chłop robi.
No nie da rady.
No chłop szczeka na kamerce. Ja pierdzielę, Dawid. Masz 29 lat. Ja rozumiem, że mi może odwalić, bo mam 19. Ale ty masz 29, ty masz kobietę, ty masz chyba dziecko w drodze. I ty szczekasz na kamerce. To tak jakby mój tata wyszedł do mnie i zaczął szczekać. Napisałem mu, że czy ma Discorda, czy szukamy się na Ome, bo chcę pogadać normalnie. Napisałem do niego.
No i tyle w temacie.
Napisałem.